Powiem tak. Nigdy nie uczestniczyłem w rozmowach z ojcem Pio, ale przywitam was jego słowami. Pokój z wami. Bardzo bym chciał rozmawiać z nim, ale nie było mi to dane. Ale jestem przeszczęśliwy, że mogę słuchać tych osób, które z nim rozmawiały. To jest tak, jakbym słuchał jego. Nie wiem, o czym ja będę wam tu mówił. Nie przygotowywałem się w ogóle. Tak, usiadłem sobie, żeby nagrać coś. Nie wiem, czy mi to wyjdzie. Może nie wyjdzie w ogóle. Ale chcę wam coś powiedzieć, co czuję. Co czuje moje serce, co czuję ja. Idźmy za głosem własnych uczuć, własnych serc. Bo ono nigdy nie okłamie. Rozum to jest taki komputerek, który jak idziesz za głosem swojego serduszka, czyli siebie samego, za tymi uczuciami, które mieszkają w tym ciele, to rozum powinien słuchać serduszka, powinien pomagać myśli i uczuciu w realizacji tego, co czujesz. Iść, biegnąć, cieszyć się, skakać.
Nie wiem, jak wam to wytłumaczyć, nie wiem, jak wam to przekazać. Każdy jest inny i każdy to odbierze w inny sposób. Ma do tego pełne prawo. Ale warto. Wierzcie mi, że warto. Warto zaufać temu swojemu wnętrzu. Warto się powspinać na te swoje wnętrze. Nawet jak ono jest strome. Nie bać się upadku. Po prostu iść, ufać i się radować. Ja mówię to ze własnej autopsji, czyli z własnych doświadczeń. Chciałbym wam opowiedzieć o tylu pięknych rzeczach, ale czy <clears throat> będę umiał, nie wiem. Wiesiu mówi o tym na tyle, ile potrafi. A potrafi. Mówi o tym, w którą stronę iść. W każdym jego słowie jest zawarte piękno. Krytykują go ci, którzy nie rozumieją słów jego. A on mówi tylko to, czego nauczył go ojciec Pio, czego nauczyło go niebo, czego nauczył go nasz ojciec i mama. Bo przez każdego z nas przemawia świadomość Każdego. Och, trochę się jakby, poczekajcie, no. Przez każdego przemawia wiedza, którą posiada. To, w jaki sposób mówi, to, w jaki sposób się zachowuje, to, w jaki sposób czyni cokolwiek z nas, przemawia wiedza. Wiedza, <clears throat> miłość. Coś, co masz w sobie nie wiem, nie potrafię wam tego powiedzieć, ja to czuję, ale <clears throat> nie wiem, jak ubrać to w słowa. Nie chcę opowiadać o pierdołach, jakiś tam uczyć. Ja tylko opowiadam o sobie, samym. O tym, co czuję, o tym, co wiem, o tym, co zaczerpnąłem z życia swojego własnego, nie czyjegoś. Ja opowiadam o swoim wnętrzu. Jest takie, jakie jest. Ale ja je kocham. Bo jest piękne. Przynajmniej tak to czuję. I życzę wam każdemu tego piękna. Też się złoszczę. Jak każdy z nas. Też doświadczam sytuacji, których nie chcę. Ale dotykam je. Jak każdy.
Mam też właściwie ja dziękuję, jestem wdzięczny za sytuację, że jak coś na przykład no, nie wyjdzie mi tak, jakbym chciał, to jestem wdzięczny, że mogę się zatrzymać, że za jakąś chwilę <clears throat> zreflektuję się. A brzmi to jak moja spowiedź, ja pierdzielę. A może to i dobrze. Skupiajmy się w miłości, w sobie samych, dla innych. Tak jak mówi Wiesiu. Uczmy się kochać. Nie siebie, tylko wszystkich i wszystko, co nas otacza. Tu w tym świecie, tu w tej... <clears throat> Ja to nazywam naszym piekiełkiem. No bo to jest takie, w cudzysłowie, piekło. Świat piękny, ale i zarazem, no, taki jak go dotykamy. Ja jestem szczęśliwy, że ten świat, w którym żyjemy teraz, nie jest naszym domem. To wiem, bo tak mówi mi moje wnętrze. Jestem przeszczęśliwy, że to nie jest nasz prawdziwy dom. Ten dom jest gdzie indziej. Że ten dom jest tak piękny, że piękny aż tak, że nasze zmysły nawet w ułamkach, setnych, tysięcznych ułamkach nie jest w stanie sobie go wyobrazić.
Oj. To by było na tyle. Pokój z wami i niech miłość mieszka w każdym z was. Nie oceniajmy nikogo, bo tutaj nie wiemy nic. A nasze ciałka są tylko takimi samochodzikami, w których jeździmy. Bardzo was miłuję. Pokój z wami, jak mawia ojciec Pio. Pokój z wami.